Czemu się zrobiło tak ciemno? O, dziękuję. Tutaj nic nie ma. I znowu coś mi chodzi.
The bluish light.
O! Chyba... Oj, zapalimy. Chyba jest czwarty składnik i krzesiwko. Aurypigment. Wspaniale. Jak tam nasza poczytalność? Wszystko w porządku, bo dokonaliśmy jakichś postępów. E, panie na górze, teraz już się ciebie nie boję. O! To były te schody, czyli musimy wrócić na górę. Myślicie, że jak pobiegnę, to nas nie dogoni? To biegnę. Run, Forrest! No. I jesteśmy. Co jest do jasnej? Znowu we mnie, coś we mnie strzelało. Ała. Aha, no jeszcze musimy wrócić do laboratorium. No super. Czyli znowu w tą, tą kupę musimy wejść. Dobra. A biegniemy już sobie. Co mi tam? Jestem happy, bo sobie mm, znalazłem wszystkie składniki. Haha. No. I sobie je kładziemy. Yy, pierwszy. No chodź, chodź za pierwszy. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Oj, coś się stało. I czwarty. I odkręcimy. Aha. Komuś się to na pewno nie podoba. I znowu ktoś tu idzie, no już. Dobra, odkręcamy teraz to i znowu musimy taki wykonać specyficzny ruch po okręgu. No. I mamy słój z kwasem. Jesteśmy happy, bo możemy e, rozpuścić narośl i udać się do rafinerii. Ej! Aha. Musimy z powrotem dostać się na górę. Przynajmniej spróbować jakoś.
Aha, tutaj nie, nie, nie przeskoczymy. O! O, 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 właśnie, widzicie. Dobrze, że jest podpowiedź. Troszeczkę szybciej, Danielu. Nie mamy czasu. O! Samo się to położyło nawet w tym miejscu. Nie musiałem tego specjalnie obracać. No dobra, lecimy. I rozwalimy tą wspaniałą narośl. No i znowu spadamy, bo znowu chyba nas coś obrzyga. A! Głupie żygi. No, mamy trochę sińców tylko. Mamy lekki ból głowy. Eee, to jest jeszcze ok, jeszcze jest ok. Kurczę, troszkę się stresuję. O. I bierzemy słój z kwasem. I wspaniale się to wszystko rozpłynęło. Ha, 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 ha. Idziemy dalej. Rafineria. I cóż my tu mamy?
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason? For the darkness, that is.
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Mhm. I znowu podpowiedź. Yy, znowu podpowiedź odnośnie chowania się przed wrogami. Żeby tutaj byli jacyś wrogowie straszni? O kurde. Jezus ty! I polazł sobie. I głupi głupek. Nie strasz mnie. Załajza. Dobra. Sprawdźmy, co mamy tutaj. Nic ciekawego. Bardzo duże beczki. Czym? Z czym? To chyba nie jest wino, bo jesteśmy w jakiejś rafinerii. Oho.
Oho, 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 oho. Czyżby znowu jakiś wspaniały potworek sobie tutaj szedł? Dobra, otwieramy te drzwi. Ja sobie tutaj wejdę. I zamkniemy. Dobra. Co mamy tutaj? Znowu nam coś chrobocze strasznie i mnie to irytuje. Dobra, zapalimy sobie lampeczkę. O, krzesiwko. O! O, pięknie. Tylko mi się udało to zdobyć. Eee, tutaj nic. Zablokowałem się na beczkach. Ta lampa strasznie oświetla, nie? Bardzo dużo oświetla pomieszczenia. Ale niestety e, mamy mało oliwy. Znaczy, oliwy może i mamy dużo, ale ona bardzo szybko się, wbrew pozorom, wyczerpuje. Także uwaga, uwaga. Dobra, znaleźliśmy coś. O, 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 o. Nie, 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 tak się nie bawimy. Ja chciałem, żeby były zamknięte. Dziękuję. Notatka.
twenty-second of June, eighteen thirty-nine. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the un- I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't.
Hmm, kula, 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 jakaś kula. Oho. Ktoś tu ro- zrobił ładną rozpierduchę. Troszeczkę tutaj brz- y, narozrabiał ktoś. Albo coś. Aha, oczywiście są zablokowane, prawda? Nie możemy nigdy przejść, tak jakby człowiek chciał. Znaleźć inną drogę. Wiecie co? Zdaje mi się, że tutaj chodzimy sobie w kółko. Bo tam, gdzie były te wielkie beczki, no, to jest jakaś chyba taka droga w koło. Jeszcze zaraz zobaczymy dokładnie. Zwiedzimy tutaj wszystko, jak tam nasza poczytalność. Głowa nam zaraz pęknie. No cóż, bywa. Ja też mam czasami bóle głowy. Kto mi tam trzyma z drugiej strony? No, dziękuję. Tutaj nie ma nic ciekawego, nic. Co jest znowu? O, zamknęły się drzwi, dziękuję. Oho, Daniel chyba... Co jest? Kurde.
Wstawaj. Patrz na światło. Patrz na światło. Patrz na światło. Jest! No nie, jedne drzwi się zamknęły, drugie drzwi się zamknęły. Straszne.
twenty-fifth of June, eighteen thirty-nine. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I can... Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards...
Hmm, czyli jakiś, jakaś kula nie z tego świata. Hmm, cóż tu się dzieje? Cóż tu się dzieje? Co to jest w tym Brandenburgu? No dobra. Idziemy dalej. Tutaj co? Zamknąłem te drzwi? Myślałem, że... O, o, światło. Światło, światło, światło. A tego się nie da przesunąć? Nie da się. Tego się nie da. Da się. Jeszcze to. Oj, możemy chyba tutaj kucnąć. No i wspaniale. I jakoś nam się udało przejść. Co znowu się dzieje tobie, Danielu? W tej beczce nie ma oliwy. Hmm. A moja latarnia i tak jest pełna, tak? O, wspaniale. Widzicie, jak chomikuję? Mówiłem wam, że ja jestem taki chomik. Dobra, tam były te beczki, które yy, przeszkadzały nam w... czym? W otwarciu tamtych drzwi. No dobra, poszukamy sobie jeszcze czegoś tutaj ciekawego. Na przykład krzesiwko. Przydałaby się jakaś oliwa. Na przykład tu? Nie, tylko krzesiwa. No jejku, ile tych krzesiw tutaj jest? Nie ma tutaj nigdzie oliwy? Nie ma. No dobra, to wyłączamy. Eee, Proszę bardzo. No, kurde. Któryś krążek się zablokował, tak? Ty? Nie. Ty? O, tak. Nie ma się tu czego chwycić, dlatego weźmiemy sobie jedną beczkę i w takim razie podstawimy sobie beczkę. Hopsasa. No, hops, hopsa. No. Daniel, nie rób scen. Jejku, żeby nie móc wejść na, na beczkę. O. Pięknie. Dziękuję. Teraz możemy sobie pokręcić. Wspaniale.
Ktoś tu idzie. Jeszcze? Czy już? A, już. A, nie, jeszcze trochę. To co jest? No. Co? Już? Dalej się nie da? A, chyba że kucnę. O, właśnie. Dobra, mam nadzieję, że tutaj mnie znowu nic nie obrzyga. Dlatego biegnę jak najszybciej. I tutaj mamy co? Piwniczne archiwum. Aha. I znowu jakiś... Co? Wspaniale! Jesteśmy w jakiejś wspaniałej wodzie. I mnie to wybitnie irytuje. Aha. Co to jest? Co tam, kurde, jest? Co to? Co to? Co to? E! Kim ty jesteś? To jest jakiś potwór! Idź sobie stąd! Gdzie ty jesteś teraz? Co za łajza? Idź sobie stąd. Patrzcie no. Będziesz tu stał? Ja no nie, nie widzę cię. Gdzie ty jesteś? Patrzcie, może przeskoczę. Czyli co, jak ja jestem w wodzie, to on mnie może zaatakować, tak? W takim razie muszę nie wchodzić do wody. No skąd ty wiesz, że ja tu jestem? Przecież ja cię nie widzę, ty mnie chyba też nie widzisz, nie? Tylko jak jestem w wodzie. No, na pewno tam coś trzeba będzie zrobić. I wejść do wody. No, dziękuję. No, no nie, no jak ja mam tam wejść, nie zwracając na niego... Nie zwracając jego uwagi. A! Idź stąd! Idź stąd! No, kysz! Poszedł. No, kurde. Nie! Aj! Aj, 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 aj. Wpadłem do wody. Wpadłem do wody. No i co teraz?